Witajcie w sportowym wyzwaniu Chrumasa, organizowanym w ramach programu dla szkół. Gotowi na konkurs? Przerwa!
Cześć, witajcie. Cieszę się, że nabieracie sił przed kolejnym wyzwaniem Chrumasa.
Dlatego jemy w szkole warzywa i owoce.
Mam nadzieję, że tak właśnie jest, a o tym, skąd bierze się ich moc, opowie więcej Justyna, która zna wiele tajemnic na temat tego, co tkwi w jedzeniu.
Witam Was, jestem Justyna.
Dzień dobry.
Dzień dobry, słuchajcie, słyszałam, że szykujecie się do sportowego wyzwania Chrumasa.
Tak! Będziemy bawić się skakankami i opisywać naszą zdrową dietę.
Super!
Pokażcie, jak ćwiczycie ze skakanką. Nagrajcie swój film i napiszcie, co jecie, żeby mieć siłę do zabawy.
Czy wiecie, co zawierają w sobie warzywa, owoce i produkty mleczne?
Witaminy?
Świetnie! A wiecie, że truskawki zawierają więcej witaminy C niż cytryna, a my potrzebujemy witaminy C, żeby wspierać naszą odporność i mieć więcej siły. Ale czy wy wiecie, skąd pozyskiwać witaminy?
Nie!
No jak to? Przygotowując witaminowe śniadaniówki do szkoły.
Przejdziesz na ósmą.
Dorzucicie orzeszki, panowie?
Tak samo dobre. Dorzucę ci marchewkę, ale ty to... Boże, marchewkę ten.
Twoja przekąska to prawdziwa bomba witaminowa.
Dużo warzyw i sera.
Takie produkty na śniadanie to energia na cały dzień.
Wszyscy gotowi na wyzwanie Chrumasa?
Teraz wy wejdźcie na wyzwanie Chrumasa.org, dodajcie film oraz opis. Nie czekajcie, pokażcie siłę! Yeah!
Do zobaczenia w sportowym wyzwaniu Chrumasa. Pamiętajcie, szkolna przerwa śniadaniowa, mleczna z warzyw, owocowa.